Cześć, siemano, ja jestem Marcel, witajcie w kolejnym Q and A na moim kanale. Słuchajcie, ogólnie <clears throat> nie było przez tydzień czasu żadnego odcinka na kanale z tego względu, że miałem problem ze serwerem D N S. No i ogólnie nie wiedziałem, co zrobić, nie wiedziałem jak. Dopiero wczoraj ogarnąłem wszystko, no i dopiero dzisiaj coś nagrywam. E, ogólnie stało się to w momencie, kiedy miałem już robić daily na kanale, codziennie odcinek, a tu już tydzień nie było żadnego odcinka. Po prostu powiem wam, nie wiedziałem, co mam zrobić, też wymieniłem cały router, mam nowy. No ale mam nadzieję, że już takich problemów więcej nie będzie, ale jeżeli będzie taka sytuacja, że u mnie na, na kanale nie ma już jakiś czas filmu, czy, czy przez tydzień, czy coś w tym stylu, to oznacza to, że nie skończyłem z YouTube'em, a po prostu dzieje się coś niedobrego u mnie albo, albo z internetem, lub nie daj Boże z komputerem. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, że wszystko będzie już działać jak należy. Dzisiaj ogólnie mam dziesięć pytań. Wszystkie pytania jak najczęściej z Messengera. Pierwsze z nich jest takie. <clears throat> Czy wierzysz w przepowiednie? No niektóre się sprawdzały, niektóre nie, więc tak średnio bym powiedział. Tak średnio. Raczej nawet nie patrzę na tych różnych jasnowidzów i tak dalej. Nie patrzę również na tym, co jaką wróżą przyszłość i tak dalej, na to nie patrzę. Drugie pytanie. Co będziesz wspominał, gdy będziesz w wieku sześćdziesięciu lat? Myślę, że to będzie okres dzieciństwa aż do teraz. Myślę, że to są jednak najlepsze wspomnienia. Trzecie. Gdybyś mógł wyprowadzić się z Polski na stałe, zrobiłbyś to? Nie, nie zrobiłbym tego, ponieważ chcę mieszkać na stałe w Polsce. Ale chyba nie wiem, czy przypadkiem już nie było tego pytania w jakimś innym Q and A, no ale to nie szkodzi. Czwarte pytanie. Wolałbyś odnieść porażkę, czy nigdy nie spróbować? Wolałbym odnieść porażkę z tego względu, że mimo wszystko zawsze warto próbować. No. Zawsze warto próbować, niezależnie o co chodzi. Trzeba walczyć, najwyżej odniesie, odniesie się porażkę. Piąte pytanie. Ile razy dziennie wchodzisz na pocztę elektroniczną? <laughs> Chyba nie ile razy dziennie, a ile razy w roku, bo kilka razy w roku, bo tak co jakbym miał wchodzić na to codziennie, to nie ma takiej możliwości. Bardzo rzadko wchodzę, mogę tak powiedzieć. Eee, szóste pytanie. Czy boisz się, czy boisz się tego, że możesz zostać sam w przyszłości? Nie, nie boję się tego, z tego względu, że jednak mam przy sobie osoby, na których mogę liczyć zawsze w każdej sytuacji.
Siódme pytanie, czy masz plan, co możesz, co może... Czekajcie, tak napisałem te pytanie, bo przepisywałem je wszystkie z Messengera. Czy masz plan, co może być w twoim życiu za dziesięć lat? Nie. O tym nie myślałem, nie planowałem w ogóle, nawet nie planuję nawet co będzie za trzy tygodnie, za miesiąc, a to dopiero za dziesięć lat. Także spokojnie, do tego czasu jeszcze daleka droga. Chociaż przeleci pewnie. Ósme pytanie. Gdybyś mógł powiedzieć coś całemu światu w dziesięć sekund, co by to było? Subskrybujcie kanał i zostawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka. <laughs> Chyba dobre. No. Eee, dziewiąte. Ile czasu spędzasz w mediach społecznościowych? Bardzo dużo, najczęściej oczywiście Facebook. Ale w sumie naj-, najwięcej to ja siedzę po prostu na YouTubie, tam spędzam najwięcej czasu, tak prawdę mówiąc. YouTube i Facebook to są jednak takie rzeczy, przy których cały czas siedzę. Codziennie mogę powiedzieć. Eee, dziesiąte pytanie. Czy nagrasz inną strzelankę poza C S M? To było ostatnie pytanie. Jeżeli chodzi o to, czy nagram inną strzelankę poza C S M, to tak, na pewno nagram inną strzelankę poza C S M. Na pewno będę chciał kiedyś nawet i streamować coś takiego. I C S A i inne gierki, także myślę, że będzie ciekawie. <clears throat> Słuchajcie, no jest taki krótki odcinek, no ale też chcę, żebyście wiedzieli, że niestety miałem problem z tym serwerem D N S i dlatego nie było odcinka w ogóle. Chciałem już nagrywać i z jakimś widem czy coś w tym stylu, już miałem w planach to robić, no ale niestety stało się to, że nie mogłem po prostu nic zrobić w internecie, no i dlatego wyszło jak wyszło, no ale mam nadzieję, że już będzie wszystko w porządku. No ale nie będę przedłużał tego odcinka, jeżeli wam się podobało, zostawiacie łapki w górę, zostawiacie dużo ich, bo to zawsze motywuje, żeby robić tych filmów więcej, nie tylko wiadomo Q and A, ale również inne serie, które będą się na pewno pojawiały. Napiszcie komentarz, no czy w sumie może nawet nie komentarz, a bardziej pytania do następnego Q and A. Zasubskrybujcie kanał, kto jest nowy, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka, który się pojawi na kanale. Do następnego, no i cześć.